Witam was ludzie serdecznie, z tej strony Surviman, a my zaczynamy przygodę w Unturned nowej mapy. Russian, chciałem powiedzieć Washington. Przyzwyczajenia, bo to była wtedy największa mapa, jaka była w grze. W ciekawym miejscu mnie zrespiło. Ja zrestartowałem całą mapę, więc spokojnie, żadnych itemów, no, których mam, to nie mam, tylko sobie tu ustawiłem cywila. O kurwa, płonący chuj. Ustawiłem sobie cywila jako profesję. Więc to było to tyle w sumie. Ja w sumie chcę wam to pokazać, bo mapa jest olbrzymia. Co jest najlepsze, ona jest podpisana jako larne. Średnia. Taka olbrzymia, ale moim zdaniem to powinno inaczej się troszkę nazywać. O chuj. O, spadłem się, zrobiłem się, chodź stary. Wszędzie tu są kamienie. Ło, ale dostał pyrk energii. Kop. Ciekaw jestem, czy będzie tak samo jak na tej P. O, lodówka. O panie. No i tak, teraz to ja się bawić mogę. Nóż kuchenny. Na początek to OP jest. Metal do naprawy w razie czego mam. Tylko ciuchy teraz są wojskowe. To mały dylemat, bo wiem. Nawet nie wiem, gdzie tu co jest. E. Ep. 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 E. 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 Czy ten zamek się skoczył? Czy mi się tak wydaje? Żebym ja się nie zdupił. Ło! Nie. A tam chodzi po łóżku dziad. Umieraj, dziadu. Pogryzłeś mnie. Kurwa, teraz by się stet, kurwa, pierdolonego. O Jezu. Pieszo. To będzie wyzwanie. To nie ma dystansu jak kosa. Ale zawsze coś.
Ale dystans też ma dobry. Nie mam nic do naprawy. To nie będę szedł koło typa, bo nie mam nic do naprawy. Siebie. <laughs> 64, dobra. Dobra, nic ciekawego, spierdalać. Jakbyś się nie palił, to bym cię zabił, ale się palisz. Ale foch ma. Fochuś. Dobra, tam widziałem jakieś budynki na górze. Już tak się ja sobie tutaj pojeździłem po tej mapie, znalazłem fajne miejsce na bazę. Więc... Oraz jeden z widzów powiedział, że gdzieś tu jest tunel, który jest ciemno jak w dupie murzyna. Może ciemniej, nie wiem, nie wchodziłem jeszcze do niego. Więc tunel ten zostawiam z wami z wiedzę. Może będzie coś w tym stylu, że na przykład zmutowane ciągle tam są takie czerwonookie mutanty. Znaczy się zombiaki, czy taki tryb Dying Light. Okej, no tutaj taki coś. Tam widzę trochę... O nie! O nie! Jak ja cię nienawidzę. Po co to trzeba na pałę, żeby trzeba nie ciachać. O, nowy styl budynku widzę. Piękna. Pięknie. Okej. O! Super. Na początek to jest zajebiście. Łuk. White things are 4, 8. Dobra, ja sobie podtrzymam. Łuk sobie wezmę. By się przydał do tego celowi. Znaczy się... Ty, dobre jajka. Jajka trochę zajmują i właśnie fajnie boostują. No właściwie, czemu ja to trzymam? Właściwie metal mi jest teraz potrzebny głównie. Dobra. O, plecak, zajebiście. Tylko, że nie mam samochodu. A co dają te spodnie właściwie? Metal. Okej, to fajnie. Pyk. Cała misja potrzebna. Pyk. Nóż 100%. To jest 2T. Ale mapa jest naprawdę ładna. To trzeba przyznać ludziom robiącym tą mapę, że potrafią zrobić ją porządną. To chyba miało więcej miejsca. Tak. To też, ale to ładniej wygląda. Wow!
Dobra, będę miał już dwa noże. Jak mi coś stanie, tu chyba zombiaka widziałem, nie widziałem. Plus, drought. Drought mają więcej czy mniej? Mniej. I dziwnie wyglądają. Dobra, ja zbieram wszystko jak leci. Potem będę przerabiał na metal. To mi się nie opłaca. Wiem, jak to działa, ale mi się nie opłaca tego zbierać po prostu. Jest tu jakieś wejście na górę? Czy to taki sobie pokój, taki dom? Dobra, wszystko przerobione, to za chwilę będę... A, 60 to wezmę, zjem od razu. Dobra, tylko ty mnie zobaczyłeś, to dobra, pół bity. Myślałem, że twój kolega mnie zobaczył. 58. Ja wychodzę z założenia, jak ktoś ma 50, to już coś się da wziąć. Jak ktoś ma mniej niż 50, to już się nie opłaca. Chyba że w ostateczności. To jest moje założenie. 50, dobra, się weźmie. Już mam mnóstwo soków, wola Boga. Dobra, tu nic nie do wzięcia. Jajka nie nadają się, spodnie jak zawsze się nadają. Cześć. Kogoś słyszałem. A to chyba tego. Ale to ładnie. Cześć. No nie. No nie. Kurwa. Ale tu ładnie. O. Cześć. Chodź na solo. Wziąłem na solo, ale ja miałem wygrać. Nie ty. Dużo apteczek, dużo apteczek, dużo apteczek. Dobra, potem będę musiał sobie śpiwór wykrafcić. W drugiej kolejności. Mam chyba dwie te. Po trójkę. Dobra, dwie mi no, będą zwiększać. Fuck yeah. Tylko tutaj jest puste. Potrzebuję tabletki. Bądź deszczówkę zabrać. O. 100%. Chleb. Dobra, nie będę tylko wpierdalał. Dwa, dobra. Ja pierdolę. Kurwa. Gdzie jest jakieś miasto, bo ja kurwa bym chciał chętnie samochodem się pobujać po tym mapie, a nie kurwa tylko z piesza. Pieszo. O ja pierdolę. Tam chyba gdzieś tam tą stronę. O kurwa mać.
Dokładnie. <laughs> Zapomniałem o skillach. Najpierw chcę sobie wymaksować prędkość, bo to w przypadku tym to się opłaca na tej mapie. Jeśli kurwa mam zapierdalać się z tego punktu na drugiego punktu na kurwa z buta, to trochę daleko. Ola Boga. Tam jakiś znak widzę chyba. A tam to już byłem. Okej. Tego wcześniej nie widziałem. Trochę ładne, ładne. W poprzedniej mapie tego nie widziałem. Trzcinę. O ja pierdzielę. Mapka mnie zaskakuje. A, tam umarłem. Tam znalazłem generator. Ja potrzebuję samochodu, bo ja kurde chcę poszukać tutaj bazy wojskowej. Wait. Tam mam... Palnik pewnie znajdę, bo to jest jakiś taki... To właśnie ten wzór. To będę musiał jechać w tą stronę chyba. Żeby dojechać gdzieś tam w miarę głębiej w ląd, bo widzę, że jestem na wyspach takich. Wiem, coś tam przyglądałem w poprzednim odcinku, jak pokazywałem z aktualizacji, ale dużo to ja nie wiem, nie widziałem. Przyglądałem się raz i tyle. Ja nie własnych materiałów nie oglądam. 15 razy. To jest jakieś miasto. Uuu, mogę dać się na to miasto. W pierwszej kolejności. Może byłoby fajne miejsce na budowę miasta. Miasto, bazy. Lub miasta. Jeśli są te wysokie budynki, które mają na przykład dwa piętra pełne, a trzecie jest puste i niedostępne. To jest właśnie zawsze dobry pomysł. Tam budować. Polówkę albo zwykłą. Zależy. Jak to lubi grać. Ja za to lubię mieć jedną większą bazę i sporo takich polóweczek. Dobra. Mechanik. Mam nadzieję, że tu samochód jakiś znajdę. Jakikolwiek. Flara. Dobra, jest taksówka, to było widać. What? Gościu siedział sobie w ziemi. Okej.
Okej. Gra mnie zaskoczyła. Nowy wrak. Ej, takiego samochodu to jeszcze nie widziałem. Takiego wraku. Workshop. Wow. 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 Dobra, jak się da. Byłem po prostu ciekaw. O ja pierdzielę. Ty, to wygląda jak te. To się nazywało. Zapomniałem nazwę. Jak zawsze zresztą. Dzięki. <laughs> Mogę. Flashlight. D, d, d. No chodź, no chodź na solo, no chodź na solo. O, to się przyda. Czerwoną flarą nigdy nie. Fuck yeah. Ja kurwa na PIP tego szukałem jak pojebany tych chemikaliów zawsze. Na tym się może też bazę polową. No patrzcie, szczerze. Pyk. Pyk, pyk, pyk. I tutaj jakąś... Tam jest domek. Tutaj jakąś kurde... O, kładeczkę. I masz na dachu sobie bazę. A dach jest praktycznie pusty. A amunicja tylko woziareczki. Palnik by mi się przydał. No, no, no. Ciekawe pomysły tutaj są do wykorzystania. Trochę parkowe, ale są. Pójdź do was, idioci. Dobra, wezmę te flashlight, to na metal się przerobi. Tu gdzieś był jeszcze flashlight. Tu. I tam chyba gdzieś na zapleczu. No dokładnie. Flashlight. I serdeczny metal bym poprosił z tych flashlightów. Dobra, 4 apteczki w razie czego mam. Nie 4, 6 apteczek, bo mi się jebało. Soków nie zbieram, już mam tego towaru tyle, że ja mi się w ogóle to już nie opłaca. Grabie. O, paintball. Broń do paintballa. Dobra, ciuchy, ciuchy, ciuchy mam trochę. Starczy mi już na zrobienie... Nie, 3 jeszcze bym potrzebował. 3 kloczów. Bronią do paintballa pożałuję, bo tego nie mam w ogóle amunicji do tego. A na PvP tego często znajdowałem, a tutaj w ogóle nie mogę zlokalizować tego. Ciebie też przerobię. Na serdeczny metal. Już mam to... Oj.
Mam latarkę czołową przynajmniej. Pyk. Pyk. Rezistor, dobra. Dzięki, kocham cię, zombiaczek. Dzięki. Dobra. Paliwo pełno, to sobie tutaj podjadę. Kurwa, chciałem to podjebać z tego chcę podjebać, żeby tu nalać. Od razu mówię, jeśli ktoś chce korzystać z wytworzonych własnych kanistrów, to się nie opłaca. Większą pojemność mają te kanistry. Te, które da się znaleźć. O, dobra, nie pierdolnąłem drzewa. Palnika nie ma, to miałbym gorzej. Tam widziałem miasto. To jadę do miasta. Jestem ciekaw, jak miasto wygląda, bo nie widziałem jeszcze w ogóle. O! To jest miasteczko chyba, nie miasto. Ale tak jeszcze ładne. O Jezu, nie, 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 o. No, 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 całkiem, całkiem. Ty. Ktoś tu się budował mur. W sumie mogłem to, ale to nie jest małe miasto. Ja wiem, że powinno gdzieś być na dużych mapach. Jest jakieś większe zawsze miasto. Takie w chuj wielkie. Gdzie się wda budować ładnie. O! Zielone tereny się robią. Dobra, jak znajdziemy już miejsce na bazę, to już będzie pół bida. O kurwa. O ja pier... Narzekałem na brak zajebistych miejsc. Cofam to. Kurwa. Jestem... A ja, kurwa, jadę gdzie indziej. Teraz to uświadomiłem. Jadę do tego takiego Scorpion 7, tylko wersja rosyjska, czyli Jon chyba 22. <laughs> Są te schody takie podsuwane do samolotów. Ciekawe. No ciekawie, ciekawie.
O, tam jest jakiś znowu skręt. Na tej mapie jak się kuźwa da łatwo zgubić. Że ola Boga. To ja tam widzę bazę militarną czy rozjebany karawan? Uuu. Dobra. Nie. Co? Okej. Westem nie policyjnym westem to ja nie pożałuję nigdy. Psst, chodźcie. Chodźcie dalej. Daj no westa. Kurde, dał mi śród do strzelby. Daj westa. Proszę westa. Nie. Nie dał. Co? O. Nie, to jest stare. Myślałem, że to jest jakieś nowe. A to są stare. Policyjny setar ma więcej miejsca niż ten, który mam na sobie. Dobra. To mówię dobrze? Przerobię sobie to na klucz. Ten klucz, który mam na czerwone łóżeczko. I mam jeszcze 5 klucza. 5 klucza to wykorzystam sobie w celu wykonania sobie tego. Nie zawsze lubię mieć jakieś takie... Aha, tu się da jakiś laserek czy coś w tym stylu w domu modzić. Dobrze, że się bujam taksówką. W sumie. No, mobila. Kurwa, przecież wcześniej się dało. No to mówi się trudno. Czy poprawił to trochę. Szkoda. Bo wcześniej się dało bazę wybudować sobie bazę mobilną albo wstawić sobie taki samochód. Kurde, by cię zabił samochód. Bo tak czasami sprzęgliło go. Ja się położyło w pewnym punkcie, tak jak na traku z tyłu. Na klapie. Położyłem sobie kiedyś łóżko, tylko betrota białego i pierdzielnął mi na głowę. I prawie umarłem. Ukrwiłem wtedy. Tam chyba z 15 HP zostało, czy coś w tym stylu. To lepiej. No chuj mnie strzeli. Znowu rozdwojenie drogi. A to ja skręcam. O Ja pierdzielę, będzie tutaj zwiedzania tej mapy. Jak się cofnąłem, to ja się chyba zabiję. No nie. Kolejny. A chuj, będę tędy. Jadę na czuja, kurde. Cały czas jadę na czuja. Jak znajdę tory, to jadę wzdłuż torów. Pierdzielę. Chyba że znajdę jakieś ładne miejsce na bazę wtedy. No to pójdę. Ale wolałbym mieć w większym mieście taką większą bazę zajętą. O, no tych kamyczkach. Brawo, idioto. No nie, bez jaj. Kolejna, tam jest... Dobra, jadę tędy. Jolo. O, świnie. Jest inteligencja wystarczająco? Nie. Mam gdzieś coś? Sygnał? Nie. Weed. Ja właściwie tak whatever jadę. Bo nawet bladego pojęcia nie wiem. What? Gdzie ja dojechałem? Cześć? Dobry, gdzie ja jestem? Powie mi pan? A pan? O kurwa, baza wojskowa. No tu gdzieś jakaś taka wieża, po której się wchodzi po drabinie? Nie bardzo. A gdzie tu jest wejście? Tak whatever. Tam? Tak, tam. O kurde. Nie planowałem znaleźć tak szybko bazy wojskowej. Dobra, zrobię sobie drabinę. A, nie zrobię sobie drabinę. Chyba że mi szybko to wbije lever. Dobra, 8 jeszcze pedał. Military port. Co? Wow! No to nie wiedziałem. Militarne spodnie mają mniej miejsca. Wentylacja. Standardowo. Wow.
Uuu, Auguś. Aug. A. Chciałem sami sobie ustawić, a chyba się tylko bawiłem w... Nie, myślałem, że to też... A dobra, jak się ubieram na militarny, to się ubieram na militarny. To się mówi trudno. Panie, gdzie ja mieszka? Tu jakieś większe baraki. Uluju. Jakiś nowy samochód nawet. Dobra. To moment. Pyk. Pyk, pyk. Pokażę wam teraz takiego małego trika. Pyk. Pyk. Stać mnie już na skill ten? Tak. Nawet idealnie. Nie mówcie, że mi potrzebny jest trzeci, żeby wykonać, kurwa, trzeci. Pierdolony trzeci poziom. Co tam leży? Siłownia, what the fuck? Co tu się odpieprza? Siłownię nawet mają. Własną siłownię dziady mają. Dobra, ja tu zrobię innego trika, kurwa. Na parkura, o. Nie będę się bawił w drabinę. Chcę w tym miejscu sobie zakończyć. Buduję się w bazie wojskowej na dachu. Pyk. Siup. Niektóre zombiaki są na tyle głupie, że tego dziadostwa nie umiem rozwalić. A wystarczy tak. Trzy razy skiknąć odpowiednio i możesz fajnie się z człowieków wybudować na dachu. O, jesteś na dachu. Ja się tutaj pierdzielnę. Gdzie ten jest? O. Pyk. Pyk. Troszkę baraków sobie wymocę. To już wzgląd estetyczny jest dla mnie. Pyk.
Chwila, chwila, chcę to ładnie wymierzyć. A, pół bidy. Może być. Dobra, spornik jest. No i trochę taki namiot. I wyszedł. Wow. O, pyk. A no to się da tłumik w ogóle tak potrafię założyć? Da się. Na wszystko się da. Pyk. I w tym miejscu sobie zakończymy. Ale na serio mapa jest dla mnie dużym, fajnym zaskoczeniem. Ale tu będę się budować i w tym miejscu sobie zakończymy. To cześć, czołem, nara, mówi Survi604.